Niejednokrotnie zwracacie się Państwo, żeby potwierdzić jakimś dowodem jakość mięsa, właśnie tego z takiego chowu z polskiej trzody chlewnej, a tego z tuczu nakładczego, z tak zwanej normalnej hodowli, hodowli zagrodowej, a w stosunku do tej przemysłówki, którą negujemy i przed którą Państwa ostrzegamy. Mam tutaj dwa rodzaje mięs. Pierwsze mięso jest to mięso, które pochodzi z polskiej hodowli, z województwa podlaskiego. Jest zakupione w jednym z zakładów w województwie podlaskim, ziemi brańskiej, jest sporo zakładów mięsnych. Tam nasze świnki z polskiego prosięcia, zapewniam, bo znam to gospodarstwo, tą zagrodę, z której to mięso wieprzowe pochodzi. I tam zostało w zakładzie ubite. Można w takich zakładach polskich je zakupić. Drugi rodzaj mięsa, no oczywiście pochodzi z Biedronki. Tutaj jest bardzo konkretne oznaczenie. Oczywiście ja pozwolę sobie przekazać z drugiej strony. Mamy oznaczenie Polska, ubój, hodowla, Polska. No wiecie, proszę Państwa, Polska to jest szerokie, szerokie pojęcie, szczególnie jak jesteśmy w strefie Schengen, w Unii Europejskiej. Wiemy gdzież czegoś to więc może dotyczyć. No nieważne, taką mamy informację o pochodzeniu. W tym rodzaju mięsa jesteśmy w stanie nawet stwierdzić, w którym gospodarstwie, jak było żywione. No ale teraz sprawdźmy, jak to jest z tym mięsem. Oczywiście tego typu mięso znajdziemy wszędzie, w Biedronce, Lidlach i tych wszystkich innych wynalazkach. Natomiast to nasze mięso gospodarskie, zagrodowe, oczywiście w znakomitej większości znajdzie się w sklepach naszych firmowych, tych małych zakładów oraz się znajdzie w naszych ewentualnie tych sieciach polskich, które jeszcze pozostały, lub w znakomitej większości małych sklepikach. Proszę Państwa, mam urządzenie, proszę tutaj może precyzyjnie. Jest to urządzenie do badania azotanów. Przypominam, że norma w mięsie azotanów, która jest normą powiedzmy dosyć bezpieczną życiu, zdrowiu, akcentuję słowo życiu, jest to 200 mg na kilogram, natomiast pozostałe przekroczenie tego zależy od wielkości szkodliwe. I spróbujmy, proszę Państwa, sprawdzić, z czym będziemy mieli do czynienia przy naszej normie, przy naszym mięsie tutaj, które jest właśnie z tego chowu gospodarczego. Czekamy. Tak, klikamy i czekamy niecierpliwie.
Na ten wynik. Proszę Państwa, 106. 106. Wszyscy to widzimy. Czy mamy na pewno dobre ujęcie?
Na pewno dobre.
Jestem szczęśliwy, wielce szczęśliwy. Połowę normy. Połowę normy, która jest dosyć normą wyśrubowaną, jak producenci tegoż urządzenia mówią, wręcz normą japońską, bo nic, co powyżej jest tej normy, po prostu na rynek japoński nie dostanie się. Proszę Państwa, żeby było wszystko jest jasne, dokonamy oczyszczenia sondy i weźmiemy coś, co konsumuje 80% Polaków. Jest, nawet sądzę, że może i 90%, bo dostępność do tego typu mięsa, z jakim mieliśmy tutaj, proszę Państwa, do czynienia, no jest raczej dostępnością znikomą. Jestem w trakcie przerwy w pracach gospodarskich, to proszę się nie dziwić wystrojowi, różnym innym kwestiom, tym, którzy doszukują się w otoczeniu jakichś innych problemów. Wskazuję tutaj, że jest urządzenie przygotowane, w pełni skalibrowane. Wkładamy sondę w urządzenie. Zaraz będziemy czekać na pomiar, bo to jest, żeby się skalibrowało. Czekamy, czekamy na ten pomiar. Proszę Państwa, <laughs> na czerwono 668. To nie kłamie. To nie kłamie, proszę Państwa, to nie jest żaden, to nie jest manipulacja, to nie jest fałsz. Trzykrotne przekroczenie norm. Tym nas trują. Tutaj przy okazji nie ma znaczenia, czy to jest koncern duński, koncern amerykański, jak markowy. Zapewniam Państwa, im większa firma, im bardziej produkty są markowe, tym bardziej są, proszę Państwa, groźne. Groźne dla życia i zdrowia ludzi. Oczywiście, no cóż, komentarza do tego chyba, komentarz do tego jest, proszę Państwa, chyba zbędny. Sami Państwo wyciągajcie wnioski. Zachęcam do spożywania dobrej polskiej wieprzowiny i nie mówię tego z ironią, mówię świadomie, jeszcze takową gdzieś tam można znaleźć, czyli w tych gospodarstwach, które produkują od prosięcia do PNC, do tucznika, w tych zakładach, które potrafią zakupić, ale jednocześnie nie ma znaczenia z tego mięsa, z tego gospodarskiego mięsa, proszę Państwa, jeśli tylko damy je do przetworzenia, nie do zakładów mięsnych, ale tych właśnie różnych, z udziałem kapitału amerykańskiego, kapitału duńskiego i tak dalej, bo to nie są zakłady mięsne, to są przetwórnie chemiczne, to nawet tak dobry surowiec. Naszprycują nam Że to jest kwestia czasu, kiedy my wszyscy wylądujemy na onkologii, czego sobie i Państwu nie życzę. Poszukujmy, wymagajmy i dopominajmy się za nasze pieniądze. Mamy kupić sobie zdrowie, a nie truciznę i obligować państwo polskie do tego, by stało na straży obywatela, by stało na straży polskiego konsumenta. Tak przy okazji tego urządzenia nigdzie nie kupimy na zachodzie. Nie ma firm, które chciały produkować. A pytanie, w jakim celu? Żeby ludzie byli świadomi i nie eksterminowani. Te urządzenia pochodzą z rynku rosyjskiego. Tam się, proszę Państwa, wbrew pozorom i wbrew obiegowych opiniom i wszelkiego typu propagandzie, ale dba o zdrowie i życie mieszkańców. Świeże, zdrowe tam musi lądować na stołach. No niestety u nas dzieje się inaczej, ale prawda jest po to, żebyśmy to, proszę Państwa, zmienili.